dziesiątego kwietnia, gdy te spoty się pojawiły, a reaguje dopiero po trzech tygodniach, wydając absurdalny komunikat i mówiąc, że po tym komunikacie te spoty zniknęły z internetu.
Obecny rząd nie potrafił nawiązać prawidłowych relacji. Tak tutaj tyle spotkań z kandydatem. Mamy szansę być takim Izraelem Europy, czyli państwem dofinansowanym Izraelem Europy.
Przepraszam?
Stefaniuk z PiS narzeka, jakoby Krzysztof Gawkowski nie był w stanie rozciągnąć nad Polską parasola, który miałby chronić Polki i Polaków przed dezinformacją w trakcie kampanii i ciszy wyborczej. Zdaniem Stefaniuka najlepiej byłoby zakazać wszystkim fundacjom, a także organizacjom produkcji i promocji spotów profrekwencyjnych, bo te najbardziej szkodzą PiS. Stefaniuk twierdzi też, że parasol rzekomo nie zadziałał, bo fala dezinformacji i hejtu zalała internet. I tu można się z nim zgodzić, choć nie dodaje, że za tą falę hejtu, nagonki, a także dezinformacji odpowiada nie kto inny jak bezprawie i niesprawiedliwość. Także dzisiaj Sachajko po prostu zaliczył legendarny odlot, a jego wypowiedź zapisze się na czarnych kartach historii polskiego internetu, a także parlamentaryzmu. Sachajko twierdzi, że najlepiej już nie, żeby w Warszawie zrobić Budapeszt, ale żeby Polska, uwaga, była drugim Izraelem Europy. No to na koniec mamy dla Państwa budujące informacje. Kolejki bardzo długie do lokali wyborczych ustawiły się już o godzinie ósmej w Norwegii. W Oslo Polki i Polacy czekali po kilkadziesiąt minut, by w ogóle wejść i oddać swój głos. Niestety są także złe informacje, które potwierdzają jedno wprost, że to PiS permanentnie łamie ciszę wyborczą. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w wyborczą niedzielę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początek jak zwykle obwieszczenie, szczególnie w tym okresie, jakim jest cisza wyborcza. Zachęcam Państwa do komentowania, ale do tego, by nie wskazywać konkretnie nazwiskiem ani palcem e, ludzi, polityków, a także partii, na których Państwo głosujecie. Zachowajmy się w bardziej cywilizowany sposób niż horda pisowców i uszanujmy ten przepis. Zachęcam też Państwa do tego, by w wolnej chwili zajrzeć na nasz sklep internetowy, sklep antyprawak kropka p l, gdzie można zaopatrzyć się na rozmaite marsze, a także gdzie kupując można dorzucić swoją cegiełkę do rozwoju naszego kanału. Cały zysk ze sprzedaży naszych autorskich i projektowanych przez nas bluz i t-shirtów przeznaczamy na inwestowanie w nowe kadry, a także rozwój platformy checkpress kropka p l, gdzie Państwa gorąco zapraszam. Zachęcam też do komentowania, do zostawienia łapki w górę, a my zaczynamy od tego, co działo się na antenie telewizji Polsat News. Stefaniuk, no nikomu, mówmy się, nieznany bardziej szerzej poseł bezprawia i niesprawiedliwości, narzeka i lamentuje, wskazując na konkretne fundacje, które odpowiadają za promocję, produkcję, a także emisję spotów profrekwencyjnych.
Państwo pewnie dobrze znacie, to spoty, jakie pokazywały prawdziwą twarz pisowców, a także no, ich mental, taka kalka tego, kim jest taki sztampowy, sztandarowy pisowiec. Stefaniuk próbuje nawinąć makaron na uszy odbiorcom audycji, w której był gościem, że te spoty mają być rzekomo nielegalne. Oczywiście, że to nieprawda, my to już dawno na łamach checkPRESS odkłamaliśmy, bo są legalne, gdyż nie były finansowane z budżetu kampanii czy sztabu wyborczego konkretnego kandydata, a z pieniędzy i dotacji, jakie te fundacje wzięły po to, by taką kampanię zorganizować. Zobaczcie Państwo, jak bardzo szybko wraca, szybko wraca słynny zmysł Kononowicza, czyli zróbmy tak, by nie było niczego, no nie niczego, by pisowskie zostało, a demokratyczne najlepiej zostało zamiecione pod dywan.
dziesiątego kwietnia, gdy te spoty się pojawiły, a reaguje dopiero po trzech tygodniach, wydając absurdalny komunikat i mówiąc, że po tym komunikacie te spoty zniknęły z internetu. Firma Meta mówi, że nic nie zniknęło z żadnego internetu, nic nie zostało zablokowane, tylko spoty były wycofane, a część spotów po prostu skończyła swoją kampanię reklamową. W związku z tym pytam się, gdzie jest ten parasol Gawkowskiego, który miał chronić y, zarówno kandydatów, jak i y, wyborców przed dezinformacją. Z tego parasola zostały same wióry, z tego parasola y, zostały te druty na górze, a tak naprawdę trzymają jego hejterzy.
Panie pośle, to, to na pewno to na
To kolejne potwierdzenie tego, że pisowcy jak ognia boją się wysokiej frekwencji. Mają świadomość tego, że to, do czego doszło w Jagodnie, a dzisiejsze kolejki przed lokalami wyborczymi, chociażby w Oslo, no, sugerują, że frekwencja, myślę, to mój wolny strzał, no, przekroczy co najmniej pięćdziesiąt, być może nawet sześćdziesiąt procent. To bardzo silny cios wówczas w potylicę pisowców, gdyż ich jedyną intencją było to, by zniechęcić do głosowania. Stąd pewnie również Państwo dostrzegaliście tą falę nienawiści i hejtu. Falę hejtu, za którą odpowiada bezpośrednio partia kaczystów. Ludzie ci zamienili debatę publiczną w taplanie się w rynsztoku i pomyjach, jakie wylewają na ulicę. To oczywiście metafora, mówię tutaj o głowach Polek i Polaków, ludzi ogłupionych przez ten partyjny przekaz dnia i oni dzisiaj mają czelność nazywać kogoś działającym nielegalnie czy produkującym fake newsy? No nie. Umówmy się, drodzy Państwo, że każda kampania frekwencyjna odbi- oddziałuje na jakieś skrajne ludzkie instynkty. Ta akurat, o której mówi Stefaniuk, nie była żadną dezinformacją, a była łagodną, myślę, bardzo przyjemnie zaserwowaną porcją informacji na temat pisowców, co oczywiście no Stefaniukowi umyka, który potwierdza raz jeszcze tezę. Oni chcą zlikwidować wszystko, co nie jest pisowskie. Czy Państwu taki plan się podoba? Jak Państwo interpretujecie słowa pana posła PiSu, zachęcam do wspólnej dyskusji na dole w komentarzach. Pamiętajmy o tym, by w ramach ciszy wyborczej nie wskazywać dzisiaj nazw konkretnych partii, czy chociażby szczególnie, głównie nazwisk kandydatów. Zachęcam do komentowania, a przed nami temat numer dwa. Oj, drodzy Państwo, popłynął słynny Sachajko. Sachajko był gościem również na antenie telewizji Polsat, gdzie podzielił się swoim przemyśleniem, które brzmi następująco. To nie tak, że Kaczyński nie miał racji, iż chcemy mieć w Warszawie drugi Budapeszt. Sachajko poszedł o krok dalej i stwierdził, że wolałby, aby gdyby pisowcy znów rządzili krajem, Polska była, uwaga, uwaga, drugim Izraelem Europy.
Administracja Stanów Zjednoczonych chce współpracować z Polską. Wbrew temu, co niestety widzieliśmy przez ostatnie sto dni, kiedy nasza, nasza obecny rząd nie potrafił nawiązać prawidłowych relacji. Tak tutaj tyle spotkań z kandydatem. Mamy szansę być takim Izraelem Europy, czyli państwem dofinansowanym przez Stany Zjednoczone.
Przepraszam? O tym, kto będzie prezydentem Polski, zdecydują Polacy, a nie klepnięcie w ramię Donalda Trumpa. Polacy podejmą świadomą decyzję, podejmą ją dobrą. Przede wszystkim powinni kierować się tym, że prezydent, którego wybiorą, powinien mieć dobre stosunki zarówno ze Stanami Zjednoczonymi, jak i z Unią Europejską.
Wiecie Państwo, tyle jest argumentów, by tą tezę odkłamać, tyle jest możliwości, by tego gościa wyśmiać. Pozwolicie Państwo, że ja sobie wynotowałem te najciekawsze. Zacznę od tego, co chyba dla wszystkich nas jest oczywiste, że państwo Izrael jest pochodną tego, co stało się z ludnością żydowską po czasie Holokaustu. Była to połać, teren, gdzie ci ludzie mieli mieć swoje miejsce na ziemi. Ludzie ci dzisiaj toczą wojnę i no są pod, pod codziennym ostrzałem chociażby ze strony Palestyny. Ale może dla Sachajko też nie wie, że Izrael to też część Bliskiego Wschodu i otoczony jest przez wrogie państwa. No ja rozumiem, że w tej głowie Sachajki może kiełkować myśl, że Polska może być otoczona przez wrogie państwa, mając na uwadze wiadomo kogo ze wschodu, a także Niemców, których pisowcy wiecznie postrzegają za potencjalnych wrogów. Państwo Izrael to także państwo permanentnie zmilitaryzowane, a więc jest stanowi zupełną antytezę tego, w jakiej sytuacji dzisiaj po patozakupach Macierewicza i Błaszczaka jest Polska. Gdy Polska kupiła broń, ale bez odpowiednich kodów do jej użycia, ciężko tu mówić o totalnie zmilitaryzowanym państwie. E, pewnie Sachajko też zapomniał, że Polska należy do Sojuszu NATO, a także do Unii Europejskiej i tu pewnie znowu chciałby, no posługując się tą patologiczną metaforą, sprawić, że będzie Polska postrzegana jako outside Europy lub może nawet myślał o polexicie, no skoro porównuje Polskę i chciałby, by ta była jak Izrael częścią Europy, ale już nie Unii Europejskiej, a tym bardziej Sojuszu NATO. To kolejny dowód na to, że pisowcy mają jeden jedyny cel – osłabiać nasz kraj tylko po to, by umacniać własną patopolitykę, jaką posługują się od lat. Także Izrael dysponuje najnowocześniejszą armią w regionie. To, co Błaszczak i Macierewicz z polską armią zrobili, chyba doskonale sami wiemy.
Na koniec, choć tych podpunktów mam dla Państwa więcej, jednak dziś wiem, że niedziela wyborcza, więc każdy chce od tej polityki odpocząć. To chociażby umowa kolektywna w ramach, umo- w ramach sojuszu NATO, czego pewnie Sachajko też brzydziłby się, czego by nie chciał, rozumiem, izolując Polskę jako kraj już nie będący członkiem tego sojuszu, co Sachajkę uwiera, no wszak pisowcy próbowali przejąć ten skrajnie prawicowy elektorat, tą narrację prawacką. Wiadomo, o jakich partiach mówimy, po to, by w jakiś sposób zaspokoić głód tej żądzy, nie wiem, zemsty, odwetu czy polexitu w motłochu, jaki na tę partię głosuje. No cóż, jaka partia, taki kandydat, jaki kandydat, taki intelekt, można by powiedzieć, patrząc na Sachajka. Co Państwo macie jemu do powiedzenia? Zachęcam do tego, by podzielić się z tym z naszymi widzami, a także z nami wszystkimi na dole w komentarzach. Temat numer trzy dzisiaj to już bezobrazkowo, krótka informacja o tym, że w Polonii, o czym dzisiaj dla Państwa miałem okazję i przyjemność pisać na łamach checkpress kropka p l, tłumnie poszła zagłosować. To też dobry omen, bo z tego co widzimy, chociażby z racji Pawła Żuchowskiego, czyli korespondenta radiowego w Waszyngtonie w Ameryce, tam także frekwencja jest długa. Wiem, pewnie Państwo boicie się o to, jak postąpią górale. No jednak nie samymi góralami stoi Chicago, a także Ameryka, więc miejmy nadzieję, że ta frekwencja też przełoży się na wynik jak niegdyś w Jagodnie. To koniec dobrych informacji. No w Oslo też kolejka niczym jak po kartki za P R L u. Można, trzeba było stać kilka minut dobrych, by oddać swój głos, by w ogóle wejść do lokalu wyborczego. Ze złych informacji to to, co w tytule, czyli pisowcy permanentnie łamią ciszę wyborczą. E, oczywiście Państwu nie mogę pokazać tych zdjęć, screenów, zrobimy to po zakończeniu tej ciszy wyborczej w osobnym materiale, ale mm, udostępniają szacunkowe, sondażowe wyniki, pisząc o nawrotkach, czy chociażby o hulajnogach, czy o batoniku Prince Polo, o słowie bonjour już nie wspomnę, tylko po to, by oczywiście obejść ten przepis i w jakiś sposób przekazać lub manipulować, bo taki mają cel, opinią publiczną tymi pseudodanymi. Po drugie, zauważmy, jak oni kłamią, próbują uzmysłowić motłochowi pisowskiemu, że mają jakieś sondażowe wyniki. Ten post pojawił się o godzinie ósmej rano, a ciężko stwierdzić, czy dokładnie do tej godziny aż milion ludzi oddało swój głos i czy z tego miliona jaka część chciała podzielić się swoimi sympatiami politycznymi. To kłamstwo nie przeszkadza im sączyć tego jadu, a także łamania ciszy wyborczej, o co oskarżają demokratów i polityków z drugiej strony, ludzi, którzy faktycznie no, udostępniając bądź nie kontrolując godziny emisji reklam, popełnili błąd, jednak nie było to celowe działanie, podobnie jak u pisowców, po to, by w jakiś sposób wpłynąć na finalny wynik wyborów, które dzisiaj trwają do godziny dwudziestej pierwszej. Ja Państwa zachęcam do głosowania. Idźmy głosować, idźmy pokazać gest Kozakiewicza. Absolutnie nie mówię komu, ale Państwo najlepiej wiecie sami w swojej W swoim sumieniu, o kim myślicie. Zachęcam do głosowania równie mocno jak do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Dzięki Państwa subskrypcji my go rozwijamy, a Państwo razem z nami współtworzycie archiwum bezprawia i niesprawiedliwości. Zapraszam też bardzo gorąco na nasz sklep internetowy antyprawak kropka p l, na masa gadżetów projektowanych przez nas, wymyślanych, rysowanych, produkowanych i wysyłanych do Państwa. Cały zysk z antyprawak kropka p l, także ze sprzedaży masy książek, jakie mamy w swojej ofercie, przeznaczamy na rozwój platformy i portalu informacyjnego checkpress kropka p l. Właśnie w taki sposób można dorzucić swoją cegiełkę do naszego projektu. Ja z tego miejsca dziękuję panu Bogdanowi, panu Wojciechowi, także pani, pani Kalinie, pani Barbarze, pani Helenie, pani Jadwidze, panu Tomaszowi raz jeszcze za dokonanie zakupu na antyprawak kropka p l. Dziękuję, mam nadzieję, że Państwa bluzy te z tymi kującymi prawaków hasłami w oko na pewno będą się Wam przyjemnie nosiły. Zachęcam też do lektury na naszym portalu checkpress kropka p l. Dzisiaj mnóstwo analiz, a także relacji naszych reporterów z tego, co dzieje się w lokalach wyborczych w całej Polsce. Zachęcam, checkpress kropka p l. Można nas także znaleźć na Facebooku, gdzie także na Państwa czekamy. Adam Bysiek, za teraz dziękuję, zapraszam na nasze, no prawie że nocne spotkanie. Punktualnie o godzinie dwudziestej trzydzieści rozpoczynamy wieczór wyborczy na żywo na naszym kanale. Mam nadzieję, że spotkamy się znów nie tylko w nieokrojonym, ale także i szerszym składzie jeszcze niż teraz. Dobrego i spokojnego dnia. Idźmy głosować, smacznej kawy. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.